Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na naszym kanale. Dzisiaj zrecenzuję dla was najnowszego Tomb Raidera. Mam nadzieję, że no, ta recenzja wam się do czegoś przyda. Ja akurat ogrywałem wersję na Xboxie One, ale już niedługo ma wyjść na, na P C, bo chyba dwudziestego dziewiątego stycznia. Więc cóż, biorę się za tą gierkę dzisiaj tajemniczego proroka, a jej celem są ruiny miasta Kitezh, mającego jakoby ukrywać, ukrywać źródło nieśmiertelności. Historia jest związana z badaniami prowadzonymi przez ojca dziewczyny e, i jego samobójczej śmierci, bo jak wiemy, on właśnie mm, samobójstwo popełnił, i zakonem Trójcy, czyli takimi odwiecznymi przeciwnikami proroka i jego ludu. E, I jeżeli chodzi o fabułę, to jest tyle. Bardzo dobrze opowiedziana fabuła, bardzo mnie to cieszy, że tak jeszcze bardziej jest to spójne, jeszcze bardziej ciekawsze i naprawdę, naprawdę jest to jak najbardziej, jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o mechanikę w Rise of Tomb Raider, to twórcy raczej pozostali wierni rozwiązaniom z poprzedniej odsłony. Nadal spore znaczenie odgrywa ciche przemykanie za plecami wrogów i posługiwanie się narzędziami w rodzaju łuku. A, ale nie, nie brakuje także sekwencji, w których angażujemy się w regularną wymianę ognia. No, no, takich, takich sekwencji jest troszkę mniej. Co istotne, lokacje stały się trzy razy większe, co spowodowało, że więcej czasu spędzamy teraz na eksploracji terenu, szukając rozmaitych znajdziek, jak i również zróżnicowanych materiałów rzemieślniczych. Twórcy rozbudowali mechanikę craftingu, dając możliwość e, wytwarzania rozmaitych przedmiotów, takich jak bandaże, koktajl Mołotowa, e, czy to też zatrute strzały. E, widać tutaj, że raczej rewolucji, jak wcześniej powiedziałem, nie ma w mechanice, e, ale mechanika jest sprawdzona, a sprawdzonych rzeczy się nie zmienia.
E, parę słów należałoby powiedzieć o oprawie wizualnej, która naprawdę, naprawdę robi wrażenie. E, jest po prostu niesamowita. E, warunki klimatyczne zaprezentowane w grze e, wywołują u nas taką gęsią skórkę, bo czujemy się tak naprawdę, jakby wszystko działo się realnie, że to, to jest naprawdę, e, no ale te wszystkie efekty, e, to cała grafika, to naprawdę daje radę i robi to niesamowitą robotę. E, no i w, ktoś mówi, ok, grafika nie, nie jest jakaś ważna, e, ale jednak w tej grze muszę pierwszy raz przyznać, że grafika naprawdę odgrywa dużą rolę i dużo dodaje właśnie e, tej, tej grze, czyli Rise of Tomb Raider. No niesamowita sprawa. Grafika i, i też trzeba powiedzieć, że jak na tą nową generację konsol, to jest naprawdę bardzo dobry standard. I myślę, że to bardzo wysoko postawili poprzeczkę, jeżeli chodzi o grafikę. No bo grafika naprawdę, te, te, te lokacje także są bardzo fajnie zaprojektowane, ciekawe. Co prawda raczej jesteśmy w zimie, bo tutaj Syberia, prawda? Ale i tak to nie przeszkadza, bo, bo, bo jest, jednak te lokacje nie są takie monotonne, nie nudzą się, ponieważ one są bardzo różnorodne, a nie jak w niektórych grach, że one po prostu wyglądają tak samo i potrafią znudzić widokiem. A ja uważam, że, że właśnie Rise of Tomb Raider jest przykładem tej gry, która po prostu jest bardzo różnorodna i to jest też jak najbardziej na plus. No i cóż, no oby tak dalej, oby tak dalej się to wszystko toczyło. Może omówię jeszcze polski dubbing, który jest naprawdę dnem. To jest po prostu dno, bo naprawdę ja, ja wiem, naprawdę tutaj lepiej włączyć wersję anglojęzyczną. Ja to tak radzę już na wstępie, jeżeli zaczynacie. Oczywiście warto przetestować sobie ten polski dubbing, bo może ja się mylę, ale naprawdę to jest tragedia. To jest cholera tragedia. Naprawdę wygląda to straszliwie i, i grać to, to po prostu ten polski dubbing to możemy sobie uszkodzić naprawdę uszy albo dostać jakiegoś wstrząsu mózgu. No jest to niebezpieczne dla zdrowia, jak najbardziej. E, oczywiście rolę, że tak powiem, Lary Croft albo de, rolę dubbingową e, Lary Croft, e, no Katarzyna Gorczyca, e, że tak powiem, ją dubbinguje. No niestety te, no, to jest duży powód, że nie bardzo, nie bardzo jej to wyszło. No ale cóż, no i tak, jeżeli, i tak to tak za bardzo nie psuje, ale, ale, ale umówmy się, ten polski dubbing, lepiej sobie go wyłączyć tak dla, dla siebie, żeby jakiegoś, mówię, jak wcześniej powiedziałem, wstrząsu mózgu, albo żeby sobie czasem nie uszkodzić uszów. Mm, myślę, że, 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 ale i tak myślę, że dubbing yy, no da się przeżyć, ale mówię, nie jest to raczej, nie ma, nie czerpiemy z tego przyjemności. Yy, no i cóż, no to jest chyba je, to, co bym powiedział, że to jest rzeczywiście minus. Yy, no ale cóż, no też tak bywa.
No i czas podsumować, podsumować to wszystko. Według mnie jest to bardzo solidna produkcja, a nawet lepiej niż solidna. Byłem, jestem bardzo zaskoczony. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, że tak właśnie zaprezentuje się, um, że tak właśnie zaprezentuje się e, Rise of Tomb Raider. Nie spodziewałem się, powiem wam szczerze. E, no i dlatego tak z chęcią recenzuję tą grę, bo jednak e, no miło zawsze mówić o tej grze, która wyszła, e, a nie krytykować tej gry. E, może jakichś wielkich zmian tutaj nie ma, e, jest troszkę więcej grobowców, grafika jest troszkę lepsza, no troszkę, no nawet wiele lepsza. E, oprócz tego nowa linia fabularna, e, także ta, te lokacje są zupełnie inne, takie bardziej właśnie zimowe, e, i może to jest na plus, może to jest na minus, nie wiem, nie mi to osądzać, e, ale uważam, że naprawdę tutaj e, Crystal Dynamics e, pokazali kunszt swoich, że tak powiem, umiejętności i oby, oby, oby się nadal rozwi- rozwijali, bo idzie to naprawdę w bardzo, bardzo dobrym kierunku. No tutaj ciężko mi mówić o, o, o wadach tej produkcji, ponieważ no oczywiście mogę powiedzieć o dubbingu polskim, ale to nie jest wina, prawda, Crystal Dynamics, tylko polskiego Microsoftu, który po prostu zawalił, nie przyłożył się do tych nagrań właśnie tego naszego ojczystego dubbingu. No i niestety wyszło to jak wyszło, no, no. Ciężko mi mówić, czy, czy to jest minus, bo nie, niektórym może to nie przeszkadzać zupełnie. E, ale jeżeli porównacie sobie takie dubbingi z The Last of Us, Uncharted, chociażby z Wiedźmina, który w ogóle tym językiem naszym, ojczystym, dużo wymawiał takim jeszcze staropolskim językiem, e, to naprawdę no aż no uszy po prostu do brzydną, po prostu brzydnie no tam ten, ten, ten dubbing. No i cóż, no mam nadzieję, że, że, że już takie dubbingi będą coraz rzadziej się pojawiały albo w ogóle, no bo to troszkę to niszczy obraz, obraz, który promują sobie niektórzy twórcy, tacy jak Naughty Dog, czy to właśnie C D Projekt Red. Cóż, ja uważam, że fabuła świetna. Naprawdę, tu fabuły bym lepszej nie wymyślił i, i fabuła jak najbardziej fajna. Oprawa wizualna niesamowita. Co do mechaniki bardzo, bardzo przyjemna. E, więc naprawdę tutaj e, nie mógłbym się tak naprawdę przyczepić e, do tego wszystkiego. Jak dla mnie wszystko zagrało tak, jak miało zagrać. E, no i cieszymy się z tego bardzo, bardzo. E, myślę, że, że to by było na tyle w tej recenzji. Ja nie wystawiam żadnych e, ocen punktowych, bo możecie sobie sami wystawiać w komentarzach pod spodem.
No cóż, no tak, tak nam się skończyło. Myślę, że nagram coś wam w wersji pecetowej na kanał, może jakiś taki, nie wiem, pokazówkę czy coś takiego, żebyście mieli troszkę więcej. Piszcie, czy w ogóle chcecie coś z Rise of Tomb Raider, bo ja chętnie coś wam tam pokażę. Myślę, że, że serii Let's Play nie ma co robić, ale, ale myślę, że jakieś tam trzy cztery odcinki mogą się z tego pojawić. A to by było na tyle w tej recenzji. Oczekujcie kolejnych. A na razie no bawcie się tą grą nadal, bo ta gra nadal, nadal ja w tą grę grywam, nie to żeby coś tam. Więc no cóż, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych recenzjach, w kolejnych gameplayach, czy to innych też materiałach. Piona!